Cześć, nazywam się Arek, mieszkałem całe życie w Berlinie, dlatego mój akcent trochę polski jest e, trochę dziwny, nieraz szukam trochę słów, ale myślę, że damy sobie radę. E, żyję dwa lata prawie na Cyprze Północnym i zaprosiliśmy na naszą piękną wyspę e, specjalnych gestów e, gości. E, trochę mi się, miesza mi się z niemieckim, z angielskim, z polskim. E, agent specjalny Grzegorz Kusz i Dawid Kozioł. E, myślę, że dużo ludzi z nas, z was e, zna ich. E, Chłopaki zajmują się biznesem w Polsce, rozkręcają biznesy, robią usługi e, dla inwestorów, e, ale o tych tematach zapraszam na kanał Agent Specjalny. No i tak, poznaliśmy się online. Jak to się stało, może opowiecie, dlaczego tu jesteście? Cieszę się bardzo i daję słowo dla was.
Chcieliśmy przywitać i podziękować najpierw za zaproszenie do tak pięknego miejsca Arkowi i Liliannie, twojej, twojej żonie. Więc to po pierwsze, Dawidzie, tak, pierwsze podziękowanie. Drugie, tak trochę historię, jak to się stało, że się poznaliśmy. No, jesteście naszymi, naszymi widzami, oglądają nas no, setki tysięcy osób w Polsce i za to, za to jesteśmy wdzięczni, bo tworzymy z Dawidem kanał już prawie od czterech lat i wy jesteście jednymi z naszych widzów, którzy napisali, odważyli się, napisali do nas, że zróbmy coś razem, zapraszamy na Cypr Północny, Cypr Północny, który trzeba odczarować, bo wielu ludzi mówiło, że tutaj jest ta, że tu się nie da przyjechać, że tu jest, wiesz, bieda, że tu jest źle, że tu jest niebezpiecznie. I ja też takie informacje słyszałem, nie wiem, Dawid, jak ty?
Ja ich miałem bardzo wiele. Witajcie, cześć wam wszystkim. Ja mam bardzo wiele takich informacji słyszałem. Sam w dwa tysiące siedemnastym roku byłem właśnie na Cyprze, ale południowym i tam chciałem przekroczyć granicę na Cypr Północny, ale odradzano mi to powielokroć. I gdy się skontaktowaliście z nami, żeby zaprosić na to wydarzenie, które teraz ma miejsce, bo jesteśmy w pięknym miejscu, takim domku na plaży. Ja jestem w ogóle podekscytowany, że mogę tutaj być z wami. Nawiązując do tego jeszcze, co mówiłeś sam, że mówisz po niemiecku, po angielsku, trochę po polsku, to jest obojętne, bo mentalność masz właściwą.
Tak, tak.
<laughs> Tak, ta mentalność...
W sercu jestem i byłem zawsze Polakiem.
I, i to y, słychać od pierwszego naszego Zooma, który mieliśmy, żeby zorganizować to wydarzenie i
Tak, tak.
No.
też widać, jak jesteśmy tutaj na miejscu. I to jest najważniejsze. A jak będą te błędy językowe, jeżeli one w ogóle są i będą je, będziemy je słyszeć, tak zupełnie o tym nie myśl.
No.
Wracając do Cypru Północnego.
To miejsce, no krótko mówiąc, jest bajkowe. Ale bajkowe nie tylko ze względu na to, co często się zwraca uwagę, czyli jak wygląda to otoczenie, które możemy tutaj spotkać, bo porównując do południowego, ja widzę, że jest znacznie więcej zieleni.
Tak.
Tak, tak.
Ale nie tylko o to chodzi, ponieważ widzę, jaka tu jest mentalność ogólnie ludzi, którzy tutaj przebywają. Nie ma tutaj nie dość zagrożenia, bo to zagrożenie to już zupełnie zostawmy obok, bo jest brak, ale taka otwartość w komunikacji, otwartość w rozwiązywaniu jakichkolwiek problemów, liberalizm, który tutaj jest, ale taki właściwy <laughs> liberalizm.
Mhm. Mhm.
No, warto tutaj być. Po prostu tyle mogę powiedzieć teraz.
No, dziękuję bardzo. To tak też to odczuwamy od prawie dwóch lat i to był też powód, dlaczego się wyprowadziliśmy na Cypr Północny. To w sumie czujecie się bezpieczni tutaj.
Bardzo.
A co śmieszne jeszcze, jeszcze wrócić, jak się poznaliśmy, bo tak jak gadałem z Lilą, to tak myśleliśmy, a pisać im czy nie pisać, oni mają tyle followersów, dlaczego ma się, mają się odezwać, a tu nagle odezwali się, był Zoom, zaiskrzyło trochę i minęło jakieś, nie wiem, sześć tygodni chyba i jesteście tutaj.
Mhm.
No i e, super, e, cieszymy się.
Jesteśmy, tak.
E, no,
Też fajna inicjatywa, przepraszam, że ci przerywam. Fajnie, fajna inicjatywa, dlaczego nas tutaj zaprosiliście, bo to jest, ja tak to rozumiem, popraw mnie, jeżeli się mylę, że chcecie odczarować to, co się myśli o Cyprze Północnym.
Tak, tak, bo ja generalnie to pracowałem na niemieckim rynku z niemieckimi klientami, no i stwierdziliśmy, że jesteśmy Polakami, dlaczego nie przerzucić się też na polski rynek
Mhm.
Mhm.
i zaczęliśmy szukać partnerów i po prostu ludzi, którzy mają trochę, trochę
Zasięgu!
Zasięgów
Powiedz to wprost.
zasięgu,
widzów, tak.
Tak, normalne.
tak, i mają też otwarty horyzont na świat, żeby z swojej perspektywy po, po prostu opowiedzieć, jak oni to odczuwają i jakie opcje są tutaj, na przykład pieniądze też zainwestować i może uratować trochę tej kasiory przed PiSem i, <laughs> i przed inflacją, która się dzieje, wiadomo, wszędzie aktualnie, nie?
No tak, ja myślę, że to idealnie pasuje do naszego kanału, to myślenie twoje, bo, bo ty jesteś Polakiem z krwi i kości i z serca przede wszystkim, bo na tym Zoomie, jak rozmawialiśmy, to, to zaiskrzyło. Widać było, że, że ta polskość u ciebie jest i, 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 i po prostu pojechałeś do Niemiec jedynie za marzeniami, za lepszym życiem, bo, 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 bo takiej możliwości nie miałeś
Dlatego tu jesteśmy.
Tak, tak,
wtedy w Polsce, ale dzisiaj też widzisz, że że wielu Polaków właśnie przed inflacją chciałoby pieniądze schować, uchronić, zainwestować i często szukają Polacy opcji takich inwestycyjnych w tych miejscach wakacyjnych, Hiszpania, inne miejsca, a Cypr właśnie, szczególnie północny, był trochę taki traktowany po macoszemu, taki jak trochę taki gorsze dziecko, wiesz, że a jak, jak już to Hiszpania, jak już to Portugalia, jak już Cypr, to na
tak, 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 tak,
Majorka właśnie.
pewno południowy, a
tak.
Mhm.
Cypr północny jest. I znowu się powtarzamy, jest to trochę do znudzenia, ale ja też byłem na Cyprze Południowym.
No.
I również e, słyszałem to, co Dawid, czyli nie jedź, jest niebezpiecznie, lepiej się e, trzymać z daleka, a jak przekroczyliśmy granicę kilka dni temu, e, tą granicę tutaj, no bo jest granica,
Mhm. Co było normalnym przekroczeniem granicy,
Tak.
to było normalnie, tak?
żadnego problemu nie było widać.
Po prostu przejeżdżasz i tyle, to okazało się, że jest, e, co ja zauwa- zauważyłem, więcej zieleni, to na pewno, e, więcej pieniędzy, w sensie lepsze samochody, lepsze sklepy, wie,
Czy
Tak, tak.
wie, więcej nieruchomości.
ktoś tu inwestuje? Zobaczyliśmy, ktoś tutaj musi
A
I widać inwestycje na pewno Turków, widać inwestycje tak.
inwestować.
e, ludzi z zachodniej Europy, którzy tu inwestują pieniądze. Ich też tutaj dużo widać, dużo słychać, czyli język jest niemiecki, angielski. E, jest tu po prostu wielokulturowość i spokój i bezpieczeństwo.
tak.
To, to widzę na pewno.
A dużo ludzi myśli, że to jest e, e, muzułmański, muzułmański, mówi się tak? Musl, muslimski e, państwo,
Muzu, mu, muzułmański? Muzułmański.
Muzułmańskie.
muzułmański.
Mhm.
Aha, tak.
E, jak to e, uczuwacie? Widzieliście coś, że by to istniało tutaj?
Nie, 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 nie.
Nie, to ja, ja w Niemczech więcej, więcej osób widziałem takich, a tutaj można powiedzieć, że widzimy po prostu wielu Europejczyków i ludzi z całego świata, bo, bo
Więcej bym zobaczył. Aha. Nawet jeśli tak jest, to radykalizmu żadnego nie zauważyłem, ale w jakimkolwiek kierunku, czy to właśnie w tym, którym wspomniałeś, czy w jakimkolwiek kierunku, ja go nie dostrzegłem.
nie ma, nikt. Tak.
Hmm.
Ja jestem tu już kilka dni, a nie, nie widziałem tego.
Ja czuję się...
Dla mnie też jest bardzo ciekawa ta wycieczka z punktu budowania w ogóle świadomości. Świadomości tego, co jest możliwe do zobaczenia na Cyprze Północnym, że nie ma tego zagrożenia, że ktoś, no nie mówię, że ktoś nas oszukał, ale pominął elementy, które są istotne w rozumieniu tego, co tu się w tej destynacji dzieje.
Tak, tak. No czę-, często tak, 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 często tak bywa.
I dla nas to jest interesujące jako do kanału, który budujemy, żeby właśnie tą świadomość budować. Dlatego tutaj też jesteśmy, żeby wskazywać na te wartości, które można tu uzyskać. Oczywiście przy następnej rozmowie albo w tej jeszcze będziemy komunikowali o tym, jaki jest ten rynek, co tutaj widać, co nie widać i tak
Tak.
Tak, tak, tak.
dalej. Bo są i plusy i minusy i to powiedzmy sobie wprost.
Można też, wiadomo, wiadomo, nie jest wszystko, e, co złote, co się świeci. Mówi się to po polsku też tak?
No tak, tak, mówi się tak.
Tak, tak.
<laughs>
<laughs> Że wiadomo, że nie jest wszystko tutaj e, idealne i do
<laughs> A propos złota.
Nie jest, nie jest.
perfekcji, że tutaj jest też dużo minusów, które się zmieniają step by step. No i widać, że ludzie chcą tutaj tych zmian i że też Europejczycy tutaj też to pchną to do, do przodu wszystko.
Ja mogę powiedzieć od razu, Arku, dwa minusy, które od razu tutaj są. Pierwszy to jest bardzo ciepło, drugi to jest dużo słońca. Tak? <laughs> Jeśli ktoś szuka, jeśli, jeśli ktoś szuka kraju północnego, wiecie, żeby wiało, żeby było dziesięć
<laughs> Jak to jest tylko to, no to... Ale co...
W nazwie północnego.
stopni, to nie tu, to nie tu.
Co jest dużym plusem, ale można powiedzieć w porównaniu na przykład e, nawet do polskiego morza, do, do Majorki, do Ibizy i do tych wszystkich innych wysp, że tutaj nie ma e, sezona, sezon, sezonu.
<laughs> Hmm.
Sezonu, tak?
Tu jest sezon w sumie e, cały rok, bo tutaj restauracje nie, nie zamykają, jest bardzo dużo uniwersytetów, to znaczy, że studenci tutaj e, się kręcą i wszystkie restauracje są otwarte.
Mhm.
Jedyne takie beach cluby to tam są na cztery pięć miesięcy e, zamykane, ale żeby restauracja była zamknięta albo kluby, e, to, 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 to nie, nie, nie istnieje.
A to się zdarzyło na Cyprze Południowym, kiedy my byliśmy, właśnie byliśmy li- w listopadzie i sezon się skończył, po prostu zamknęli całe prawie miasteczka, całe ulice, nie było gdzie pójść zjeść, nie było gdzie się bawić, po prostu no.
No. Tak, tak.
siedzieliśmy prawie cały czas na plaży i w hotelu. I byłem zawiedziony tym, że kupiłem w biurze podróży i normalnie mi powiedziano, że można jechać, jest sezon. Okazało się to nieprawdą. Także e, tu jeśli jest tak jak mówisz, że to jest cały sezon, no to, no to jest to na pewno duża różnica.
Tak, tak. To jest duży, duży plus.
A sprawdzimy, bo wrócimy. <laughs>
<laughs> Już, planu...
Zapraszamy, zapraszamy.
Już planujemy.
No.
Um, Okej, no.
E, oglądaliśmy też e, już parę e, nieruchomości.
Tak.
E, co tam e, możecie na ten temat powiedzieć? Jak to odczuwaliście? Jaka była wartość tych e, nieruchomości od, e, mówi się, nie wartość od pieniędzy, tylko jak jest zbudowane, e, kwalitet się mówi,
Jakość,
Rozumiem, jako, jako jakość, tak?
ja, jakość.
jako, jakość tych nieruchomości. Mhm.
I w porównaniu też cen na przykład też do Polski, na przykład do morza, bo ja tak polskich cen trochę znam i mnie to tak dziwi, że Polacy kupują nad polskim morzem.
Mhm.
Można porównać, że prawie taka sama cena jest jak tutaj na Cyprze Północnym i mieszkają jakieś sześć siedem godzin od morza, jadą autem tam, a mają też opcję na przykład do samolotu wsiąść, trzy i pół godziny jesteś na Cyprze Północnym i możesz tu trzy cztery razy w roku przyjeżdżać i będziesz miał zawsze pogodę. Jak jedziesz do Polski, to się modlisz tylko, żeby chociaż te trzy cztery dni słońca była.
No.
Um,
Powiem Ci tak, no, sam wiesz, że ja zajmuję się, czy Grzesiek również zajmujemy się elementem inwestycyjnym i przez te trzy dni, jak tu jestem, oceniam ten, ten, tą sprawę. To, co widzę, to, co dostrzegam. I odniosę się do wszystkiego, co powiedziałeś. Jeżeli chodzi o dystans i jakby czas podróży, no to ona jest troszeczkę większa jednak, ten dystans, dlatego że trzy i pół godziny, jeżeli trwa sam lot, no to jeszcze jest kwestia dojechać na lotnisko i tak dalej. Porównajmy to, że to jest właśnie te sześć siedem godzin, bardzo podobnie do Bałtyku, szczególnie jak my z naszego miasta, z
Jesteśmy z południa.
tak,
Mhm.
Bielska Białej, z południa, no to mamy te sześć siedem godzin, w zależności gdzie jedziemy, jeżeli chodzi o przemieszczenie się w czasie.
tak, no.
Więc bardzo podobnie, zgadzam się z tym.
Mhm.
No, jeżeli chodzi o słońce, no to ile tu jest dni słońcu, słońcu?
No trzysta trzysta dwadzieścia dni e, słońca w roku mamy.
To reszta jest mniej więcej w Polsce.
<laughs> tak, tak to można
<laughs> Tak? To,
To, to, to jest wszystko,
obliczyć. Gdzie te
tak mniej więcej.
tak.
słońce się dzieje, to resztę dni w Polsce.
Mniej więcej. Tak, jeżeli chodzi o ceny, które tutaj dostrzegamy, no one, nie ukrywam, no są to kwoty, które są oczywiście z wyższego, z wyższego pułapu. Nieruchomości w Polsce w tych cenach również dostaniemy, jak najbardziej.
Tak.
Możemy mówić o Świnoujściu, możemy mówić o Sopocie, możemy tak. mówić o Zakopanem, tak, to są w Warszawie, jak najbardziej takie nieruchomości są. Twoim pytaniem było pytanie, dlaczego ludzie nie kupują tutaj? Muszą wiedzieć o tym, <laughs> że tak, mają możliwość, że teraz się o tym dowiedzieć, to jest jedna sprawa.
<laughs> Teraz się dowiedzą.
Druga sprawa, żeby mieć to ułatwione, czyli w Polsce jest jasne, wjeżdżamy na autostradę, dojeżdżamy do um, nad Bałtyk i jesteśmy tam, nie? I robiliśmy to kilkakrotnie, więc robiliśmy to już powielokroć, wiemy, że tam ludzie jeżdżą. Jeżeli to nie jest Rozpropagowane, że taka możliwość na Cypr Północny w ogóle jest przyjechać, no to z Polski nie będzie wielkiego zainteresowania z punktu inwestycyjnego. To jest taki bardzo ważny punkt. Inwestycyjnie u nas nie mówi się w ogóle o Cyprze Północnym. Nie ma takiego komunikatu, nie? Więc warto właśnie ten element świadomościowy w jakiś sposób rozbudowywać. Ale nie tylko, że można, ale policzyć rentowność. Jeżeli ma to robić inwestor, to musi znać, jaka jest rentowność, jaki jest potencjał tego rynku, więc ten element warto w kolejnych latach, myślę, że to, co wy będziecie robili, to właśnie rozbudowywać z punktu informacji.
Tak, tak.
Bo to, co ważne powiedzieć, na Cyprze Północnym, jakiego mamy rodzaju wzrosty w nieruchomościach za ostatnie lata? Sam podziel się tą informacją, mówiłeś to nam wczoraj, no ale oddam Ci głos w tym temacie.
Tak. Tak. No przez ostatnie e, dwa lata to mamy też e, rendyty sto do stu pięćdziesięciu procent od nieruchomości.
Wzrostu na cenie nieruchomości.
Tak, kupiłeś coś e, dwa lata temu za sto tysięcy, teraz sprzedasz za dwieście do dwieście pięćdziesiąt tysięcy.
Mhm.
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 Tych e, etapów takich wielkich e, już nie będzie. Może za trzy, cztery, pięć lata, jak się infrastruktura też e,
Rozbuduję.
Mhm.
roz, e, rozbuduje, e, to to jest e, możliwe.
No ceny się napompowały na pewno w jakiś sposób. To jest...
Tak, trochę za szybko to poszło, to można, trzeba szczerze,
Mm. Pomogła pandemia.
Na pewno COVID.
tak, tak, tak,
Pomogła pandemia i zainteresowanie terenami, gdzie te restrykcje były trochę na mniejszym poziomie. To jestem w stanie to e, właśnie w ten sposób ocenić.
tak.
Ale czy te restrykcje będą dalej, czy te pandemiczne, czy inne? No tak, one będą, one będą rozwijane, więc ten teren tu będzie zainteresowania.
Tak, duży temat też jest digitalny euro, który ma wpłynąć, mhm.
Mhm.
że, że nie wiem, czy to będzie dla nas wszystkich dobrze. Okaże się wszystko, ale dużo ludzi to bardzo krytycznie widzi i te ludzie na przykład też tutaj inwestują, bo tutaj po prostu nie ma też takich kontrol, jak to jest w Unii Europejskiej,
Mhm.
Mhm.
że tutaj możesz kryptowalutami za nieruchomości płacić, możesz gotówką e, przyjść i zapłacić i e, nikt cię się nie spyta, e, skąd te pieniądze są.
Tak.
E, to masz trochę e, wszystko bardziej na, na, na luzie tutaj jest.
Mhm, rozumiem.
Mhm.
Warto, żebyś się podzielił informacją, jak ktoś już jest konkretnie zainteresowany zakupem takiej nieruchomości, to jakie wsparcie może od nas otrzymać?
Tak.
My na razie nie, z Grześkiem, bo jeszcze nas na to nie stać. Turystycznie myślę, że to na pewno wrócimy, ale są już ludzie na pewno, którzy mają budżety na to, żeby realizować takie rzeczy, szukają takiego miejsca i co mogą od Was otrzymać?
No. No, nasz, my w sumie taki robimy jakby all-inclusive pakiet, że e, załatwiamy dla klienta od początku do końca wszystko. To jest jak klient z nami kontakt nabiera, to najpierw robimy Zoom meetingi, przedstawiamy jakieś projekty i wtedy klienci przylatują, odbieramy klienta z Um, z lotniska są możliwości albo przez Larnakę, Pafos, albo Ercan, to jest przez e, Istanbul lecone.
Mhm.
I potem spędzamy z klientem jakieś trzy cztery dni. E, proponujemy, żeby klient sobie e, zaplanował. Jeździmy do deweloperów, jeździmy na wyspie, pokazujemy takie piękne miejsca, jak na przykład e, dzisiaj jesteśmy. Jak klient się em, zdecyduje na zakup, e, to idziemy do adwokata. E, Klient może sobie samemu adwokata e, wybrać. Ważne to jest, e, że, że klient ma swojego adwokata, który jest dla, nie, dla, dla jego potrzeb. Bo deweloper albo ktoś, kto sprzedaje nieruchomość, e, to będzie zawsze patrzył jak najlepiej dla siebie. Dlatego trzeba mieć e, swojego adwokata, który sprawdza potem wszystkie sprawy odnośnie kupna, e, e, umowa, e, sales contract.
Mhm.
em,
Mhm.
Sprzedaży jakiejś, okej.
Umowa kupna-sprzedaży, tak?
tak, patrzy, czy jest zadłużona ziemia, czy jest e, zadłużona nieruchomość, czy jakieś hipoteki są i tak dalej. E, Jak jest podpis e, skończony, to nie zostawiamy klienta, że kasujemy prowizję i do widzenia, tylko dalej jesteśmy e, dla klienta, bo że jest podpisane, to nie, zna, nie, nie, nie znaczy, że już jest wszystko gotowe. Nieraz jeszcze coś się zmienia sprawa. A jak e, budowa trzy lata trwa i klient nie ma e, zamiaru e, przylecieć przez te trzy lata, bo po prostu nie ma czasu, e, to możemy na budowę pojechać, videocalla zrobić, pokazać, e, co się dzieje, u dewelopera e, podjechać, spytać się, e, czy jakieś zmiany są, czy wszystko na e, czasie jest.
Taki serwis pełny.
Taki serwis jest.
Mhm.
E, Potem też e, dużo spraw jest, jak ktoś chce na stałe tutaj mieszkać, to możemy z pobytem pomóc. Mamy kontakty w policji, żeby to wszystko przyspieszyć. E, o- Ubezpieczalnie trzeba jakieś zrobić, e, auto kupić, auto wynająć. Em, obojętnie co, e, próbujemy dla klienta zrobić jak najlepiej, bo żyjemy tutaj. E, nie przyjeżdżamy tu z klientem i oddajemy dewelopera, tylko bo żyjemy tu i chcemy klientom e, w oczy potem patrzeć, żeby nam ufali, żeby się czuli pewni i dlatego e, serwis e, dla nas jest e, bardzo ważny, em, bo myślę, że tak można tylko sukces e, odnieść.
W ten sposób się uzyskuje nowych klientów i rekomendacje, no jeżeli chce się rozwijać.
Tak, ja myślę,
Tak.
Tak jest.
myślę, że to jest bardzo istotne, bo jest wielu osób, które, tak jak powiedziałeś, dostają jakiś kontakt i muszą albo sami jechać, albo dostają adwokata czy prawnika ze strony dewelopera i wiadomo, że ten deweloper, ten prawnik, ta osoba będzie działać w kierunku dewelopera i nie zawsze wszystko sprawdzi w naszym kierunku.
Tak. Tak, tak jest, tak jest. Tak jest.
Jeśli macie faktycznie takie osoby, które poznaliśmy, bo tak, bo tak było, że podczas tego wyjazdu poznaliśmy się, Bo to widzimy, że ten serwis jest tutaj naprawdę fajny i, i, i na wysokim poziomie. Mieszkacie tu, znacie też taką, e, taką codzienność, te problemy, które są w urzędach, które są...
Tak, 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 tak.
No śmialiśmy się, że gdzie szliśmy, no to wszyscy znali.
Tak, ciągle spotykamy, spotykacie znajomych i mówimy, kurczę, to jest niemożliwe, nie?
<laughs>
Że, że oni są, ale...
Aż tak mało ludzi tu nie mieszka. Ile w tym miasteczku tutaj jest?
E, no ogólnie na całym e, Cyprze jest e, milion trzysta, coś takiego.
Okej.
E, na Cyprze Północnym koło czterysta tysięcy. Myślę, że już teraz może czterysta dwadzieścia, czterysta trzydzieści, e, coś tak e, w tych rejonach.
Rozumiem.
My przyjechaliśmy to także czterysta trzydzieści dwie osoby.
Tak, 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 tak.
<laughs> Także teraz jest więcej.
No dobra, super. No to e, myślę, że na dzisiaj to wystarczy. Dziękuję Wam bardzo, że byliście naszymi gościami. E, zapraszamy ponownie, e, zapraszamy na kanał. Jak chcecie coś wiedzieć o inwestycjach, o pieniądzach, to to są specjaliści. E, dziękuję Wam i do zobaczenia.
Zapraszamy. Dziękuję, Arku.
Dziękujemy. E, przygotowaliśmy dla Was, e, dla naszych e, widzów e, i dla wszystkich, którzy się tym interesują tematem Cypr Północny, e, e-book. E, zrobiliśmy, na którym są e, informacje, które nie dostaniesz e, tak w internecie, e, gdzie możesz e, iść na e, lokalne jedzenie, lokalne śniadanie, gdzie możesz pływać e, z żółwiami. Ostatnio byliśmy pływać e, z żółwiami.
Fajnie.
E, takie ogromne były, to było normalnie e, przepiękne. E, gdzie są fajne hotele, nie tylko te wielkie hotele, tylko malutkie boutique e, hoteliki gdzieś w górach, gdzie możesz wgórać e, hiking, um, jak się chodzi po górach, e, nie wiem jak to po polsku się mówi, e, plaże, które nie są takie w beach clubach, tylko trochę są e, schowane, no i dużo więcej.
No to te wszystkie informacje um, będą w linku poniżej, można sobie kliknąć i bezpłatnie pobrać taki poradnik, bo wiem, że Arek wraz z żoną te wszystkie informacje dla Was przygotowali i faktycznie ten przykład boutique hotelu, my w takim mieszkamy dzięki, dzięki Wam i naprawdę jest piękne miejsce i to nie jest taki ogromny wieżowiec, jak często widzimy, nie wiem, na Majorkach czy w takich miejscach, gdzie to jest po prostu blisko plaży, ale jest to ogromne i to jest taki, taki hotel, w którym nie chcemy, więc, więc to, to jest dla nas.